Bezpieczeństwo. Trwałość. Naturalność. Wierzymy w te same wartości co Ty. Dlatego od lat produkujemy deski oraz płytki dachowe i elewacyjne, które spełniają najsurowsze standardy i wymagania. Połączyliśmy design z najwyższą jakością, aby realizować marzenia i dawać poczucie bezpieczeństwa. Wszystko po to, aby Twoja wizja stała się rzeczywistością. Dajemy Ci pewność, że wszystko pięknie się ułoży. Zupełnie tak, jak o tym marzyłeś. Każdy z elementów będzie idealnie do siebie pasował. A Ty poczujesz, że w końcu jesteś w najpiękniejszym domu, który chroni Twoją rodzinę. Cedral. Przecież wszystko jest możliwe.